Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki.pl.
Import pojazdów z USA, Kanady i Dubaju. Inspekcja samochodów przed zakupem. Darmowe sprawdzanie raportem Carfax. Samochód na zamówienie pod Twój dom. Zaoszczędź czas. Wszystkim zajmiemy się my. MATTY USA. Pełna obsługa importu samochodów. Zadzwoń lub napisz na 725 292 151.
Sebastian Szczerek, kanał Za Ciosem, znajdujemy się na gali KSW 109, a z nami Daniel Skibiński, zwycięzca, na którego bukmacherzy nie stawiali, no ale ja postawiłem. Daniel, gratuluję naprawdę, wspaniała walka, no i to wykończenie, duszenie zza pleców, perfekt.
Dzień dobry. To w takim razie chyba czekam na procenty z tych wygranych, nie?
Widzicie, już będzie naliczał. <laughs>
Dziękuję za gratulacje. Jestem zadowolony z dzisiejszego występu.
Oskar Szczepaniak postawił większe warunki w tej walce niż się spodziewałeś, czy jednak to, co myślałeś, to tyle zawalczył?
Spodziewałem się trudnej walki i na taką się nastawiałem. Jakby, no to jakby z tej perspektywy powiedzmy było łatwiej niż się nastawiałem, bo nastawiałem się na trudną rundę. No tak, byłem przygotowany, wiem, że Oskar jest dobrym zawodnikiem i przygotowywałem się na trzy ciężkie rundy.
Jakbyś właśnie ocenił moc w pięściach Oskara, bo kilka razy ci tam chyba mocno trafił.
Tak, bardzo mocno Oskar bije, ale jak pokazałem, że też mam mocną głowę, więc wiedziałem, że Oskar jest dobrym stójkowiczem, dobrym uderzaczem, no i też to pokazał.
Jak w ogóle właśnie smakuje te pierwsze poddanie w KSW, bo tam wygrałeś z Leonardo Damianim splitem, potem przegrałeś przez knockout i teraz w końcu te poddanie weszło fajnie.
No tak, no fajnie smakuje. Ogólnie mam mało skończeń przed czasem, mało tych poddań, więc każda wygrana przed czasem smakuje jeszcze bardziej niż po prostu wygrana.
Mateusz Gamrot w twoim narożniku na pewno dzisiaj bardzo pomógł. Pierwsze słowa po walce do ciebie od Mateusza.
Krzyczał tam zaraz w klatce, ale teraz nie przytoczę, co to było, ale no tak, no jest duże wsparcie w narożniku.
Daniel, dzisiejsza gala już za tobą. Czy jeszcze w tym roku będziemy mieli możliwość zobaczyć cię w klatce KSW, czy raczej ten rok już odpuszczasz ze startów i będziesz szykował się na ten 2026?
Nie, chciałbym jeszcze w tym roku zawalczyć, listopad, grudzień, chciałbym na jedną z tych gal wskoczyć, więc liczę na to, że uda się dopiąć tą walkę. Za niedługo wracam do treningów, nie mam kontuzji, więc jak najbardziej, no, chcę walczyć jak najczęściej.
Chciałbyś się właśnie zrewanżować Muslimowi Tulszajewowi za ten pojedynek?
Tak, myślę, że nie teraz od razu bezpośrednio, bo inaczej tak te układanka jakby się układa, ale jeśli będzie okazja w przyszłości, to pewnie, ale jakoś też nie mam parcia jakby na to, to nie jest jakby mój cel główny tutaj w KSW.
Jak jeszcze mowa właśnie o Muslimie, on teraz niedługo się zmierzy z Andrzejem Grzebykiem w main evencie w KSW Rzeszowie. Mógłbyś dać taki, nie wiem, swój króciutki typ, jak właśnie zapatrujesz się, jaką masz optykę na ten pojedynek?
Oj, nie zastanawiałem się nad tym w sumie.
Nie mam pojęcia. Nie wiem. Myślę, że 50 na 50.
Teraz, Daniel, zadam Ci takie pytanko odnośnie Mateusza Gamrota. Wiemy, że Mateusz cały czas dobija się do tej walki o pasy. Jak uważasz według Ciebie? W przyszłym roku dostanie tą szansę, no bo jesteśmy pewni, że te walki będzie wygrywał.
Mam nadzieję, że dostanie jak najszybciej tą szansę i będzie mistrzem UFC i w to wierzę.
Jesteśmy teraz przed walką Kuberski kontra Paczuski. Oczywiście Kuberski jest twoim kolegą z byłego klubu. Jak tutaj uważasz, Radek Paczuski będzie ciężkim zagrożeniem dla Kuberskiego?
Myślę, że jest dużym zagrożeniem dla Kubery. Ogólnie bardzo podoba mi się jakby ta walka, zestawienie tej walki, to może być naprawdę dobra walka. Wydaje mi się, że wszechstronniejszym jest po prostu zawodnikiem Piotr Kuberski, ale lubi walczyć w stójce, więc szykuje się tutaj dobra walka w stójce, no tak to wygląda.
Wrócimy właśnie do twojej kariery w Cage Warriors, bo pierwszy raz rozmawiamy, nie mieliśmy okazji wcześniej. Co tam zabrakło, bo tam ci jednak nie poszło, a ja pamiętam twoje plany nawet wejścia do UFC, chyba było po pasie Babylon MMA, prawda?
No, po to jakby poszedłem też do Cage Warriors, miało tak to wyglądać, jednak z różnych przyczyn. To nie jest jedna rzecz, która gdzieś tam spowodowała, że nie wiem, że raz się wygrywa, raz się przegrywa. To jest mnóstwo różnych czynników. Taki był okres, robiłem co mogłem, trenowałem. To, co za każdym razem coś starałem się poprawiać i tak wygląda moja kariera. Tam było kilka takich momentów, gdzie miałem wzloty i upadki, gorsze bądź lepsze momenty. No ale za każdym razem wstaję i idę dalej.
Tam właśnie pamiętamy obecny zawodnik KSW, wcześniej Cage Warriors, Madars Fleminas cię tam znokautował, on teraz jest w KSW. Ja bym zobaczył wasz rewanż, wchodzisz to, co ty na to właśnie?
Ja jak najbardziej z tym, że no Madaras ma już ogłoszoną walkę na ten okres, więc może w przyszłości, być może nasze drogi się jeszcze raz skrzyżują, ale podobnie jak było pytanie o Muslima, to tak samo no nie jest jakby moim głównym celem rewanżowanie się, tylko po prostu no, pięcie się do góry.
Tak, ale wiadomo w przyszłości, nie mówię, że teraz.
Jeśli faktycznie nasze drogi się znowu krzyżują, to jak najbardziej. Ja nikomu nie odmówiłem w KSW i nie będę tego po prostu robił. Chcę walczyć jak najczęściej, chcę się pokazywać. Ja po prostu lubię to robić. Naprawdę lubię to robić.
Jakie ty masz właśnie plany w KSW? Chciałbyś być tym mistrzem, czy po prostu chcesz dawać super pojedynki dla widzów, dla oka?
Zdecydowanie chcę zostać mistrzem. No taki jest plan i mimo, że właśnie, że są, tak jak ostatnio miałem potknięcie, to nic nie zmienia. Cel pozostaje ten sam. Mam zamiar się piąć na sam szczyt.
Mówiłeś o gali w listopadzie, grudniu. Kogo byś sobie teraz zażyczył od federacji, żeby ci wystawiła?
Nie wiem, no tak jak mówię, nikomu nie odmawiam i Chciałbym na pewno dobrego rywala, z którym wygrana może też gdzieś mnie wywindować, więc ja jestem otwarty na propozycje. Fajnie, jakby to był ktoś po wygranej. Są teraz już pewne zestawienia na najbliższy okres. Są jacyś zawodnicy, którzy są wolni, więc let's go.
Dzisiaj mamy dużo poddań. Ostatnie pytanie ode mnie.
Było dużo poddań?
Jakbyś... No, dzisiaj było bardzo dużo poddań, bo nie
Dwa były.
Dwa?
mieli...
Twoje i Czerwiński.
To nie tak dużo, nie?
A nie było jeszcze dwóch? Czekaj.
Znaczy wiem, że na pewno było tutaj Daniela i Czerwiński.
Bo wiem, że nie było żadnego skończenia na pewno przez knockout, ani przez TKO, tylko wszystkie się kończyły przez poddanie, jeśli chodzi o te walki przed czasem.
A jakie było to pierwsze poddanie?
Czerwiński trójkąt nogami.
Gilotyna.
Nie, to trójkąt nogami.
Nie, to trójkąt to Van der Merkt.
Trójkąt nogami.
A, czyli więcej.
Aha, to trzecie, tak.
Tak, no było, mówię, że dzisiaj było trochę więcej poddań, tak, tak.
To było trzy.
Akurat myślę, że te walki.
Ale pierwsze podanie był Czerwiński trójkąt nogami. Potem był...
To wy sobie porozmawiajcie, a ja idę.
Nie, no <laughs> Nie, dobra, wracamy teraz do tego. Daniel, jeśli miałbyś przekonać włodarzy KSW, dlaczego akurat tobie mają przyznać bonus za poddanie wieczoru?
Nie widziałem poprzednich poddań, ale no, jeśli będą chcieli, to zdecydują. Nie mam też jakby na to parcia. Fajnie by było go dostać, ale róbcie jak chcecie.
Jeszcze ostatnie pytanie ode mnie. Masz jakieś, nie wiem, przesłanie dla hejterów, którzy mówili, że nie dasz rady Oskarowi i też dla bukmacherów, którzy cię skreślali, bo na ciebie był mocny kurs ponad 3.
Chciałbym podziękować bukmacherom, bo też postawiłem dużo pieniędzy. A nie, nie można na siebie stawiać, nie? No to ktoś tam postawił.
Dokładnie.
I dziękuję, to fajnie. Fajnie było dzięki wam zarobić.
Daniel, freestyle dla ciebie, przesłanie do widzów, którzy obejrzeli cały wywiad od ciebie.
Dziękuję. Trzymajcie się, pozdrawiam.
Dzięki, Daniel. Gratuluję raz jeszcze. Super walka.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od 2005 roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. www.blachyminda.pl.